Taka, że na koniec listopada dysponowaliśmy programem, który był inspirowany programem z innych gmin, natomiast programem opisowym, bez punktacji, bez bardzo takich ostrych i transparentnych ram. Zdecydowaliśmy, tu zasugerowaliśmy, tak, rozmawialiśmy szeroko w zespole, żeby zaprosić do zespołu, do komisji jak najwięcej osób reprezentujących różne gremia. Państwo mówią, że nie była ta komisja, nie działała transparentnie. Z tym się nie mogę zgodzić. Komisja zawierała w sobie, proszę mi pozwolić powiedzieć,
Jaka no
Nikt tak nie powiedział, bo to...
ale ja wszystkich Państwa bardzo długo słuchałam. Jeśli Państwo pozwolą, ja rozumiem, mogą się Państwo nie zgadzać. Natomiast ośmioosobowa komisja to nie jest trzyosobowa komisja, czy też czteroosobowa, która była w latach ubiegłych.
Nie, na WW chyba nie. Na Facebooku.
To nie są sami pracownicy. Tam w tej komisji byli ludzie, którzy opiekowali się sportem, byli ludzie opiekujący się kulturą. Pani radna Mirosława Piotrowska faktycznie była jako przedstawiciel organizacji. Dlaczego? Dlatego, że reprezentowała organizację Caritas, która nie startowała o granty. W związku z tym, że w programie, tak jak tu zwrócił uwagę pan Kacper, w programie niestety jest coś, co wyklucza możliwość udziału przedstawicieli organizacji aktualnie startujących w konkursach grantowych. Czyli organizacje nie mogą być sędzią we własnej sprawie, co oznacza, że jeśli zaprosimy kogoś z organizacji pozarządowych, to ta organizacja nie może potem wziąć udziału w konkursie grantowym. Takie zasady ja zastałam, kiedy przyszłam do kancelarii. Więc to, na czym zależało pani wójt, to osiągnięcie maksymalnej transparentności w ramach, które mamy. Jeśli chodzi o kryteria, tak, pracujemy, żeby oparte były na systemie punktowym, maksymalnie transparentnym, maksymalnie sięgającym do wszystkich przesłanek, czyli na przykład ilość członków organizacji nie. Tu od razu mówię, że jakby nie zwracałabym się na to, nie zwracałabym na to uwagi, dlatego że organizacja często mała robi bardzo mało, a duża, przepraszam, duża robi bardzo mało, a mała liczebnie może zrobić bardzo dużo.
Był błąd. Dużo. Za dużo.
To wszystko zależy od tego, jakiego typu zadanie publiczne ta organizacja podejmuje do działania, jakiego typu środkami, talentem dysponuje, czy swoimi zasobami. Tak? I tak, zgadzam się, że tu nie może być pochopnych decyzji. Nie zgodzę się z takim nastawieniem, żeby określić, kto może dostać, że trzeba dać komu trzeba, tak jak wyraził się pan radny. Sęk w tym, że nie ma złotego środka, kto decyduje, komu trzeba.
Musi to być właśnie określone na zasadzie punktów i taki program, nad takim programem pracujemy. Mogę powiedzieć, że w tym programie punktacyjnym bierzemy pod uwagę przede wszystkim zarejestrowanie organizacji. Czy ona jest z gminy Kosakowo, czy nie. W latach ubiegłych wiem, że nie było takiego wymogu. I w zeszłym roku też nie było takiego wymogu, dlatego nie można było zrezygnować z organizacji, które spełniały formalne kryteria ujęte w ogłoszeniu, a jednocześnie nie były zarejestrowane na terenie gminy. Tak? Ale to jest jedna z przesłanek. Są przesłanki związane z krzewieniem kultury, z krzewieniem idei ekologii, ochrony środowiska. Są z krzewieniem lokalnych idei społecznych, obywatelskich postaw.
No ale to w tym regulaminie będzie też.
I tak, i na tym
Tak, no właśnie, o to, tak.
polega cała sprawa, że tutaj będą określone punkty. Nad tym pracujemy. Nie mogę niestety pokazać jeszcze Państwu dzisiaj tego programu, ale to nie oznacza, że ten program nie istnieje. Ten draft programu już istnieje i nad nim pracujemy bardzo długo. Od momentu, kiedy pan przewodniczący skierował wniosek z prośbą o pochylenie się nad pomysłem, nad całą ideą organizacji konkursu grantowego, od tego momentu pracuje zespół w kancelarii, który cały czas usprawnia ten program, szuka możliwości, żeby były one maksymalnie transparentne i maksymalnie przejrzyste dla mieszkańców. I żeby program służył mieszkańcom, tak? Jeśli chodzi o zasady, już powinny być, Państwo mówią. Można powiedzieć tak, każdy by chciałby, żeby już były. Natomiast jesteśmy w połowie października. Liczę na to, że tutaj pani wójt wyznaczy szybkie terminy. To nie jest tak, że w tej chwili my podejmiemy sobie decyzję, państwo podejmą decyzję i to się zadzieje z magiczną różdżką. To wymaga po prostu jeszcze podziałania. Natomiast jesteśmy bliżej niż dalej. I taki program przedstawimy na pewno komisji. Absolutnie będzie to częścią konsultacji, a następnie zostanie przedstawiony szerokiemu gremium konsultacjom pozarządowym, żeby mogły się też wypowiedzieć, żeby mogły zgłosić swoje uwagi. Żeby nie było sytuacji, że dostali ci, co trzeba, albo nie ci, co trzeba.
Znaczy, tutaj proszę, tak, już nie insynuować.
Jeśli mogę zacytować.
Kwestia jest tego, że można przesłać nawet dla informacji już stowarzyszeniom trochę szybciej i wtedy zrobić to spotkanie, żeby się też zapoznały z wiedzą, jak to wszystko, żeby już przyszli z gotowymi korektami, nie że tutaj będziemy czytać nagle i w kwestii weryfikować.
I wtedy korekta, tak. Tak.
Pani kierownik, no trochę już wychodzimy ponad czas. Jeżeli ma pani jeszcze coś takiego konkretnego, to dziękuję. No chciałbym tylko trochę podkreślić, że no fakt, spotkaliśmy się po to, żeby się zapoznać już z zasadami grantu. Tak jak pani kierownik też wspomniała, że prace trwają. Tak, te prace trwają i one powinny trwać od początku roku. No, nie ukrywamy się, no, był temat grantów w zeszłym roku, już później był gdzieś tam, co niektórzy mieli uwagi do tego. Komisja już też, nie powiem kiedy, ale komisja już wcześniej występowała w pierwszym kwartale chyba roku o pracę nad tym regulaminem i teraz, tak jak z kartą mieszkańca, już nie wchodząc tutaj w polemikę pani wójt i innych jej programów, już nie mówiąc o żywności w szkołach, temat jest taki, że zawsze, że cały czas startujemy za późno.
Prosiła głos tutaj. I żebyśmy zdążyli.
I wyjdzie tak jak z przetargami, z żywnością, że no, kto mógł startować, jak nikt nic nie wiedział. 2 tygodnie do przygotowania oferty to trochę mało. Przepraszam, akurat to jest taki odnośnik pokazowy, można powiedzieć. I tego się boimy. No mamy takie prawo, bo to już nieraz zostaliśmy zaskoczeni, że to jest wszystko trochę za późno. My jako komisja no, zgłaszamy naprawdę, żeby te prace wszystkie zaczęły się trochę szybciej, bo zabraknie nam czasu. Teraz tak jak pani wspomina, czynnik społeczny, żeby tutaj konsultować ze stowarzyszeniami, jak najbardziej, tylko znowu tego czasu będzie coraz mniej. Pani mówi, że jak program już jest, draft jest, no to jak mam już ten draft, to można ten draft rzucić stowarzyszeniom, klubom, żeby już też mogły jakieś uwagi sobie wnosić i stworzyć jedno spotkanie, 2, 3, ale to, żeby to się zadziało, żebyśmy naprawdę w tym listopadzie już mogli odetchnąć, że program i tutaj regulamin jest stworzony i wszyscy są z niego zadowoleni. My jako radni, pani wójt, pracownicy urzędu, a przede wszystkim stowarzyszenia i kluby, które działają u nas w gminie, bo naprawdę według mnie to jest dużo pracy jeszcze, aczkolwiek no nie wiem, na jakim etapie właśnie pani, znaczy te prace trwają pani załogi, tak? Bo tutaj zespół pani mówiła, że pracuje nad tym. No trzymamy kciuki, ale chcemy po prostu trochę to przyspieszyć. Ja dziękuję. Jeżeli tutaj radni mają ostatnie słowo, proszę bardzo, panie radny Gryszkiewicz. Tylko proszę bardzo krótko.
Dziękuję, panie przewodniczący, będzie bardzo krótko. Myślę, że celowo pani nie odniosła się jednak jeszcze do jednego mojego pytania. Powiedziałem i powtórzę to, pani wójt zapraszała komisję do aktywnego udziału przy tworzeniu tego regulaminu. Zapraszała, mówiąc to osobiście, na początku tego roku, czy pod koniec tamtego roku, chyba na początku tego roku, wtedy, kiedy mówiliśmy, że nie powstały te programy. Zapraszała nas.
Gdzie w takim razie jest członek, chociaż jeden członek naszej komisji w pracach pani zespołu? W jaki sposób go żeście włączyli? To była to obietnica i z naszej strony deklaracja, jego dzisiaj nie ma. Więc mówienie o tym, że chcemy, współpracujemy i że transparentnie, i że wspólnie, i z wami i tak dalej, i w nici porozumienia, to ja tej obietnicy nie widzę, żeby ona w jakikolwiek sposób została zrealizowana. A bardzo mi tego brakuje. Dziękuję.
Mogę.
Proszę bardzo.
Dziękuję, panie przewodniczący. Stwierdzenie, że celowo pominęłam. Absolutnie nie pominęłam. Powiedziałam, że komisja zostanie włączona w momencie, kiedy nie chcemy przedstawić państwu materiału niedopracowanego. Komisja musi dostać materiał dopracowany i to jest moje staranie.
No nie. No nie. No nie. Jak dostaliśmy projekt dopracowany, to żeśmy go wyrzucili do kosza.
Tak, bo to jest do konsultacji.
Dlatego to prace muszą być wspólne i wiecznie.
To jest państwa decyzja, jeśli państwo wyrzucą coś do kosza.
Tak, ale chodzi o to, żeby nie wyrzucać do kosza.
Natomiast do konsultacji przekazuje się materiał, który od nas wychodzi już bez poprawek
To miała być
Dobrze.
i następnie trafia do państwa.
wspólne prace. Wspólne prace.
Panie radny, panie kierownik, ja tylko gdzieś chciałbym zaznaczyć, że tutaj wniosek od komisji poszedł, że jest otwarta właśnie komisja do pomocy przy tworzeniu tego draftu.
Wspólne prace.
O to chodzi, a nie, że my dostaniemy gotowy do oceny, analizy, tylko żeby jeden już członek komisji mógł wspomagać państwa i gdzieś zwracać uwagę, w którą stronę iść, żeby zaoszczędzić tego czasu na dalsze poprawki. Jeszcze tu głos pan radny Krzysztof Toruńczak, proszę bardzo.
Ja chciałbym się odnieść do tego, co tutaj padło, że 800 tysięcy to nawet nie jest 0,5%. To nie jest tylko 800 tysięcy, które Rada Gminy przeznaczyła chociażby w tym roku na działalność, którą jakby czy spółki, czy właśnie stowarzyszenia realizują z zadań własnej gminy, gdyż jest to około 5 milionów. Bo musimy do tego również wliczyć podobnego typu zajęcia organizuje spółka Kosakowo Sport. Ja się zgadzam, że można by było zwiększyć te środki, powiedzmy tutaj te 800 tysięcy, które było w tym roku, ale kosztem czego? Więc należałoby w tym momencie część środków zabrać z Kosakowo Sport. Bo jeżeli spojrzymy, że te 5 milionów przy kwocie, która tutaj padła, 200 milionów, to to jest 2,5%. Te 800 tysięcy to jest z tego 16%. Żebyśmy mieli świadomość, że nie tylko stowarzyszenia jakby zajmują się działaniami, które tutaj wspomagają gminę, ale również mamy spółkę. Więc mamy tutaj kwotę, no tak na szybko policzyłem, to jest około 5 milionów.
Która została powołana do tego.
Chcę, żeby... Tak, która również została tego powołana. Więc jeżeli damy stowarzyszeniu, chociaż, no mówię, ja się zgadzam z tym, żeby tutaj akurat wspomóc, bo jest to bardziej transparentne, bardziej się zgadza, ale skądś te środki musimy wziąć. Więc moim zdaniem, jeżeli dajemy na stowarzyszenia, to musimy siłą rzeczy zdjąć te środki z spółki Kosakowo Sport. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie radny, za uwagę. Chciałbym zakończyć już trzeci punkt, zasady przyznawania grantów dla organizacji pozarządowych na rok 2026. Dziękuję pani kierownik za obecność i przybyłym gościom.
Dziękujemy również.
Dziękujemy, miłego dnia. Dziękuję.